Dzień dobry, nazywam się Michał Kujawski, to jest Telewizja wPunkt i zapraszam Państwa do obejrzenia ławy prasowej. Moimi Państwa gośćmi są redaktor Agnieszka Wolk-Łaniewska z Tygodnika NIE, dzień dobry, oraz redaktor Maciej Wiśniowski ze Strajku. Dzień dobry.
Kłaniam się najuprzejmiej.
W pierwszej części programu porozmawiamy o aborcji oraz o Rafale Trzaskowskim. Sejm wczoraj odrzucił w pierwszym czytaniu obywatelski projekt ustawy całkowicie zakazującej aborcji. Pani redaktor, czy w takim razie nie grozi nam dalsze zaostrzanie tego?
Grozi, znaczy już nie bardzo jest gdzie zaostrzać moim zdaniem, natomiast ja uważam wrednie dosyć, że ta dyskusja jest bardzo potrzebna, dlatego że ona kategorycznie odstręcza młodych ludzi od prawicy takiej konserwatywnej i od Kościoła katolickiego. Znaczy, przypomnijmy sobie, że rok temu jak były te protesty, to mimo, że to Trybunał Konstytucyjny zmienił ustawę i to nie ma z tym nic wspólnego teoretycznie ani Kościół, ani władza, to ci młodzi ludzie, którzy wychodzili na ulicę, to byli głównie młodzi, wiedzieli, do kogo mieć pretensje, wiedzieli, kto tu jest winny i takie pomysły, jak się pojawiają teraz, to znaczy, żeby zrównać przerwanie ciąży z zabijaniem człowieka i zabójstwem człowieka, są bardzo pożyteczne, ponieważ przypominają tym, którzy już może zapomnieli, bo po tym roku to wzmożenie opadło, <laughs> że nie wolno ufać po prostu czarnym, szeroko pojętym czarnym, że trzeba zachowywać czujność. Także będą próbować oczywiście. Ja mam taką teorię, że dla tej całej grupy, która zbiera podpisy pod tymi różnymi ustawami, to jest jedyna atrakcja w życiu. Te wszystkie, ta cała ustawami typu właśnie ratujmy tam dzieci, stop aborcji, whatever tam.
Małe stópki.
Małe stópki. Oni raz do roku, mniej więcej raz do roku, robią sobie taką akcję. Ja rozumiem, że oni się spotykają, siedzą na ulicach, potem liczą te podpisy. Dla nich to jest taki event, jak dla nas kiedyś bywały kampanie wyborcze. Coś, na co się czeka, coś, co sprawia, że wyciąga te matki wieloródki z domu. To jest wydarzenie towarzyskie dla nich, więc będą to powtarzać, będą te działania, jeszcze mi się wydaje, że robią coś szlachetnego, będą te działania powtarzać i próbować w kółko. Trzeba, nie wolno usypiać czujności.
Faktycznie sekularyzacja postępuje. Sam widziałem ostatnio, jak dzisiaj nawet rano, jakie pewne badania, które wskazywały, właśnie nie pamiętam dokładnie, natomiast wskazywały na bardzo mocno postępującą sekularyzację zarówno wśród społeczeństwa, jak i coraz mniej kleryków na uczelniach tych kościelnych, w seminariach duchownych.
Jeszcze mówię, że na naszym Żoliborzu, gdzie jesteśmy, już tylko 1/3 młodzieży chodzi na religię. No, nowe dane.
Chyba za dużo też kościołów nie ma, przynajmniej w tej nowej części Żoliborza, z tego co się orientuję. Projekt został odrzucony m.in. głosami PiSu, który się definiuje trochę jako taka umiarkowana partia środka tym razem. Dlaczego PiS odrzucił, panie redaktorze, ten projekt? Mimo tego, że właśnie nie było żadnych projektów.
Właśnie dlatego.
Czy to jest...
Właśnie dlatego, to znaczy to był według mnie bardzo zgrabny chwyt PiSu. Wtedy, kiedy za przeproszeniem lewica parlamentarna już padła na szczyt histerii, że słusznie oczywiście argumentując, że to już jest przekroczenie wszelkich dopuszczalnych granic, nagle wyszła pani z PiSu i przedstawiła swoją partię jako umiarkowaną, rozsądną, myślącą. W związku z powyższym taki przekaz dla ludzi nie wymagających intelektualnie pójdzie. I że tak, to jest rzeczywiście oni wtedy, kiedy trzeba, kiedy widzą, że jest coś niedobrego. Chociaż w ogóle dopuszczenie do pierwszego czytania było skandalem. Kiedy właśnie potencjalni wyborcy oraz żelazny elektorat PiSu widzą, że oni się jawią jako partia środka, to mówią, no właśnie, przecież to jest ta partia, o którą nam chodzi. No i cześć, mają zapewnione przynajmniej te 30 parę procent, jak na razie.
Czyli w tym wypadku już PiS nie potrzebuje Ordo Iuris do swoich partykularnych politycznych celów?
Ordo Iuris bierze tyle pieniędzy od PiSu, że wybaczy mu to głosowanie, naprawdę. Tutaj są poważniejsze interesy, wchodzą w rachubę. Natomiast jest oczywiście jakieś grono świrów. Jarosław Kaczyński parę lat temu dostał tytuł Heroda Roku od takiego właśnie któregoś z tych prawicowych organizacji, więc takiej ultra antyaborcyjnej. Natomiast oni, moim zdaniem jest tak, oczywiście, że PiS się trochę obawia, że odpłynie mu ta grupa tych świrów pod adresem Konfederacji. Natomiast no, ja uważam, że oni w ogóle już w tej chwili strasznie nerwowo wiosłują. Naprawdę, bo no ten Mejza jest, o którym za chwilę będziemy mówić, jest przykładem tego, że ich sytuacja jest bardzo trudna i chyba się trochę pogubili.
Pan redaktor wspomniał, że skandalem jest samo czytanie tego projektu obywatelskiego ustawy zaostrzającej aborcję. PiS zadeklarował się, że będzie poddawał czytaniu każdy projekt obywatelski, który zbierze wystarczającą ilość podpisów. Czy w takim razie, czy sama idea właśnie zbierania podpisów i czytania tych projektów, które faktycznie zbiorą wymaganą ilość podpisów, jest dobra, czy nie? Bo w tym momencie zawsze jest ryzyko, że takie radykalne głosy będą dochodziły do polskiego parlamentu.
Już nie pamiętam, którego projektu obywatelskiego z lewej strony nie procedowano. PiS nie dotrzymał słowa, ale zobaczymy, co się będzie działo z projektem, pod którym teraz zbiera podpis Lewica, szeroko rozumiana właśnie o dopuszczeniu aborcji do 12 tygodnia. Boję się, że PiS nie starczy mu odwagi, żeby to wpuścić.
Do tego tematu też się odniósł lewicowy publicysta Łukasz Mol.
Przytoczę fragment jego wpisu na jednym z portali społecznościowych. Widzę, że niektórzy nie mogą uwierzyć, że PiS nie poparł obywatelskiego projektu w sprawie całkowitego zakazu aborcji i zrównania aborcji z zabójstwem. Jak to szło? Cała prawa strona jest jednakowa, faszystowska, antykobieca, antysemicka, działająca na polecenie Ordo Iuris i episkopatu, a sam episkopat i w ogóle cały Kościół, wszyscy święci, biskupi, zakonnicy, ministranci, organistki i szeregowie wierni, to też jedna sitwa. I cała wieś, i Podkarpacie, czy tam Podlasie, albo Podhale. Pewnie się po prostu wystraszyli protestów, pewnie nie mogli powiedzieć tego, co naprawdę myślą. I jeszcze dodaję, ogólnie pora zrozumieć, że w polityce poznanie innego jest warunkiem poznania samego siebie. Jeśli wokół widzisz tylko szaleńców albo zadowalasz się gotowymi łatkami, faszysta czy lewak. Faszysty czy lewaka, przepraszam. Czy może faktycznie strona liberalna za bardzo jednak robi z PiSu, z PiSu i sympatyków z PiSu takich radykałów, tak samo jak zresztą druga strona ze strony liberalnej lub też lewej?
Ja myślę, że jeżeli chodzi o prawa kobiet, to tak zwany wyrok tak zwanego Trybunału znaczy nasz dyskurs przesunął się w stronę absurdu, naprawdę.
Pani redaktor.
To znaczy już ten pomysł był rzeczywiście, pochodził z książki pod tytułem Opowieści podręcznej, tak? Ten pomysł, żeby zrównać aborcję z zabójstwem w kodeksie karnym.
Tak.
Już wydaje się, że to, że PiS, znaczy, że pan premier Kaczyński oczywiście polecił pani sędzi, pani magister Przyłębskiej zakazać aborcji w stosunku do płodów, które są uszkodzone nieuleczalnie bądź śmiertelnie chore, to już naprawdę dowodzi, że tutaj, że w PiSie nie ma poszanowania dla praw kobiet, kropka. Tutaj nie ma o czym rozmawiać. Natomiast oczywiście, że to nie jest tak, że wyborcy PiSu są wszyscy tacy sami i oczywiście nie jest tak, że na przykład, że Kościół jest taki sam, ale kierownictwo PiSu decyduje o kształcie PiSu, a episkopat decyduje o kształcie Kościoła i obie te organizacje są obrzydliwe po prostu, tak? Obrzydliwe są pod względem poszanowania praw kobiet, zwłaszcza, bo mówimy o tym w tej chwili, tak? I w ogóle wyobrażenia o miejscu kobiet. No przecież teraz zaraz będziemy mieli ten pana posła Wróblewskiego Instytut za 30 milionów złotych, który będzie badał dzietność i realizował strategię demograficzną rządu, a w strategii demograficznej rządu jest przewidziana ofiara z kobiet. To znaczy jest napisane w tej strategii, że byłoby dobrze, gdyby część kobiet wycofała się z rynku pracy i poświęciła się wychowywaniu dzieci. No naprawdę, to zostało zapisane w rządowym dokumencie, więc jeżeli chodzi o stosunek do praw kobiet i do kobiet w ogóle, nie mam żadnych wątpliwości.
A czy zdaniem, zostawiając Zjednoczoną Prawicę oraz fanatyków typu Ordo Iuris z boku, czy zdaniem pana redaktora taki przeciętny, statystyczny wyborca PiSu jest również takim prawicowym radykałem?
Wie pan co, nie wiem, czy on jest prawicowym radykałem. Ja myślę, że on rozumuje po pierwsze swoim, jak większość wyborców, swoim własnym interesem, to jest raz. Natomiast było parę ciekawych artykułów w różnych mediach, w tym również w liberalnych, ale i lewicowych, że warto elektoratowi PiSu się przyjrzeć i z nimi może nie tyle rozmawiać, ale w każdym razie pracować, bo zawsze, zawsze kwestia wyborcza polega na walce o wyborców. I to nie jest układ stały.
No właśnie, może to jest po prostu dotychczas wykluczony elektorat, który nie odnalazł się w trzeciej RP.
Więc na przykład no, część z nich to są z pewnością ludzie, do których nie dotarła lewica, głównie dlatego, że w jej mózgach nie ukształtowała się idea, że trzeba nad ludźmi wykluczonymi się w ogóle nachylać i z nimi rozmawiać, i ich interesy reprezentować. No i w związku z powyższym mamy to, co mamy w tej chwili w Sejmie. Natomiast rację ma pani redaktor, że z elitami, które formułują, jakby to powiedzieć, oficjalną twarz tej prawicy, gadać nie ma o czym po prostu z założenia. To jest kupa ludzi, która jest ewidentnie szkodliwa po prostu, obiektywnie szkodliwa dla społeczeństwa, że o państwie nie wspomnę.
Znaczy ja mam oczywiście w tej sprawie, znaczy nie ma o czym z nimi gadać, jeżeli mówimy o prawach kobiet. Natomiast oczywiście moim zdaniem trzeba z nimi gadać o gospodarce. I ja uważam, że lewica postępuje słusznie, że bierze udział, znaczy, że wtedy, kiedy sprawy są ważkie dla całego społeczeństwa, to lewica bierze w tym udział. Co więcej, uważam, że taki przekaz, który mamy w tej chwili do czynienia ze strony opozycji. Nie będziemy, rząd chce zwalić na nas odpowiedzialność za walkę z pandemią, my się na to nie zgodzimy. Okej, ten rząd, jak widać, znaczy tam większość sejmowa nie jest w stanie wziąć odpowiedzialności za tę walkę. Ktoś musi ją wziąć.
Do tego też przejdziemy w drugiej części jeszcze.
W związku z czym ja bym chciała, żeby wzięła ją opozycja.
Mhm.
Natomiast bardzo ciekawy, ciągle o tym mówię w tym tygodniu, bardzo ciekawy tekst napisał Ludwik Dorn, znaczy to nie był tekst, to był wywiad w Wyborczej, który powiedział, że słuchajcie, opozycja musi spowodować, żeby ludzie przestali się jej bać. Nam się dotychczas wydawało, że wyborcy boją się PiSu, tak? Że to jest ten straszenie PiS-em, banie się PiSu. A rzeczywiście prawda jest taka, że moim zdaniem bardzo wielu wyborców, którzy już ma z różnych przyczyn dosyć PiSu, widzą, że PiS nie radzi sobie na granicy, nie radzi sobie z pandemią, nie radzi sobie z inflacją, bardziej się boi opozycji, która naprawdę nie robi wrażenia organizacji, znaczy zbiorowiska, które jest w stanie sprawnie zarządzać Polską. Tak? Znaczy, że powstanie, jeżeli coś może powstać, to może powstać jakaś pokraczna instytucja, która będzie się żarła między sobą, ponieważ w związku z tym, jeżeli opozycja chce się odezwać do wyborców PiSu, nie tego twardego elektoratu, którego on tam ma 20 parę procent chyba, jak wychodzi w badaniach, tylko tych kilku, 10, kilkunastu procent, które głosują portfelem, czy głosują tym, no to musi ich przekonać, że nie muszą się bać, że jak ta druga strona przejmie władzę, to zabierze 500+, zabierze 13. emeryturę, doprowadzi do rozpadu kompletnego państwa, bo w tej chwili ja szczerze mówiąc też nie bardzo widzę.
Znaczy ja tutaj jestem sceptyczny. Uważam, że opozycji tej liberalnej nie stać intelektualnie na to, żeby się właśnie w ten sposób zmienić. Tak jak Agnieszka mówi.
Tam ciężko jakikolwiek think tank się doszukać, szczerze mówiąc, po tej liberalnej stronie, jakikolwiek pomysł, program, tak, to prawda.
Nie, no to jest po prostu oni naprawdę niczego się nie nauczyli. Byliśmy głupi, jak powiedział profesor Król świętej pamięci.
Tak. I są...
Są i wszystko wskazuje na to, że będą.
I przejdźmy teraz też do drugiego tematu, czyli też naszych polskich liberałów. Rafał Trzaskowski, prezydent Warszawy, miał skądinąd całkiem emocjonalne wystąpienie w House Foreign Affairs Committee, które Borys Budka zapowiadał jako niemalże zmieniające bieg historii wydarzenie i wystąpienie w amerykańskim kongresie. Tymczasem było to po prostu wystąpienie przed Podkomisją Spraw Zagranicznych Izby Reprezentantów do spraw Europy, Energetyki, Środowiska oraz Cybernetyki. W wysłuchaniu w formie zdalnej wzięli udział liderzy władz lokalnych Warszawy, właśnie Rafał Trzaskowski, a także Budapesztu, Pragi i Bratysławy. Czy Rafał Trzaskowski zamiast się zajmować Warszawą nie za bardzo poszedł w politykę zagraniczną? Jak się państwu, my wszyscy mieszkamy w Warszawie, jak się państwu, może pani redaktor mieszka w Warszawie, odkąd rządzi tutaj Rafał Trzaskowski?
Mówią mi ludzie, którzy się interesują życiem samorządowym, którym się nieszczególnie, muszę przyznać, interesuje, że nie było tak złego prezydenta Warszawy, odkąd istnieje instytucja prezydenta Warszawy, czyli od wczesnych lat 90., tak najpierw był ten zbiorowy, tak.
Nawet wcześniej.
I Rafał Trzaskowski jest kompletnie niezainteresowany tym, w ogóle nie wie, co się dzieje w tym mieście. Co widać, nawet tutaj w studiu rozmawialiśmy, że ktoś powiedział, że nie spodziewał się, że będzie tęsknił za Hanną Gronkiewicz-Waltz. To znaczy to remonty trwają miesiącami. Koncepcja jest jakaś, pomijając już oczywiście to, że jako kierowca nienawidzę tej idei zwężania dróg i jeszcze do tego tutaj nas postawili parkomaty, w związku z czym nie ma gdzie zaparkować samochodu, ale generalnie nie ma koncepcji na tą Warszawę moim zdaniem. I Rafał Trzaskowski nigdy chyba nie chciał być tym prezydentem Warszawy. Znaczy on chciał być ważną osobą, bo to jest ważna osoba w protokołach, poza tym to jest wielki sukces taki polityczny, ale nie sądzę, żeby on był w ogóle zainteresowany tym, jak to miasto funkcjonuje. I
Panie redaktorze, czy Rafał Trzaskowski abdykował z funkcji prezydenta?
nie, bo nigdy na niej nie był.
On tak, po pierwsze, nigdy nim tak naprawdę nie został. Po drugie, on abdykował przede wszystkim z pewnego zobowiązania, które przed wyborami brał na siebie i oszukiwał ludzi, mówiąc o tym, że zależy mu na mieście. Buława prezydencka, którą nosi, zdaje się, pod połą marynarki, niesłychanie mu ciąży i jego postępowanie w jakiś sposób określa, między innymi również to wystąpienie jakieś tam w jakimś ciele tego kongresu, gdzie mówił rzeczy, które są, jakby to powiedzieć, Wykraczające poza jego kompetencje i zgadzam się oczywiście z panią redaktor, nie tylko jako kierowca, ale jak czytam, że Warszawa nie powinna być podobna do sowieckich miast, które miały ogromne, szerokie ulice, no to ja w zasadzie to już wszystko go określam.
Tak. No właśnie, też się nie zgodzę z panią redaktor również jako kierowca. Jak spojrzymy na te nowoczesne, progresywne miasta zachodniej Europy, to tam jednak też się zwęża ulice i wyprowadza ruch samochodowy z nie tylko centrów miast, ale dzielnic otaczających centra.
Ale my nie jesteśmy zachodnim progresywnym miastem.
Ale chyba aspirujemy.
Na szczęście.
No tak, tylko że to chyba w drugą stronę trzeba zrobić. To znaczy trzeba najpierw, znaczy jak popatrzymy na takie miasta jak Moskwa czy Paryż, Moskwa nie jest zachodnim progresywnym, gdzie popatrzymy na sieć metra w Moskwie czy w Paryżu, prawda, czy w Londynie, czy w kilku innych miejscach i popatrzymy na nasze metro.
To nie jest do porównania z Warszawą.
Znaczy naprawdę jednak to inny kierunek. Najpierw bardzo dobra komunikacja miejska i tania, bo to 4,40, czyli 1 euro za bilet, to jest naprawdę dużo pieniędzy.
To jest całkiem sporo, tak.
To nie jest tania komunikacja.
Szczególnie, że parkingi są niewiele droższe.
Tak. Więc najpierw, a dopiero potem można walczyć z samochodami, a poza tym no, to też nie do końca tak jest, dlatego że jednak no, jak się żyje w XXI wieku w dużym mieście europejskim, to trzeba się liczyć trochę z tym, że tam będą jakieś zanieczyszczenia, trzeba się liczyć z tym, że jest ruch samochodowy. Jak człowiek nie chce, to niech się wyprowadzi do Przasnysza i tam będzie miał spokój i ciszę. To znaczy ja mam poczucie, że nie można mieć wszystkiego. No.
Jeśli jeszcze zostać na chwilę przy Rafale Trzaskowskim, to też przypomnijmy, że zaproponował budowę trzeciej linii metra, która pozostawia wiele do życzenia, i zrezygnował z budowy nowych linii tramwajowych. I chyba tym ponurym akcentem możemy zakończyć pierwszą część Ławy Prasowej. Zapraszamy do obejrzenia drugiej.